Pociąg Intercity Biebrza do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Grajewo, Młońki, Białystok. Odjedzie z toru pierwszego przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
Jestem na dworcu kolejowym w Ełku, przedwojenne Lyck, niemieckie miasto, które jest w sposób zupełnie nieoczywisty powiązane z historią współczesnego Izraela. Tak naprawdę tutaj Izrael został po raz pierwszy naniesiony w języku hebrajskim na papier na długo, zanim powstało państwo żydowskie w Palestynie. Ta historia też wiąże się z tym dworcem. W Ełku powstał pierwszy hebrajskojęzyczny magazyn Hamagid i z tego dworca jego treści były rozwożone na cały ówczesny świat. Stąd trafiały do Niemiec, stąd trafiały do Rosji carskiej, do Wielkiej Brytanii, a dalej rozchodziły się po całym Imperium Brytyjskim. W pewnym stopniu historia współczesnego Izraela i współczesnego syjonizmu zaczyna się właśnie tutaj, w Ełku, na dworcu w Ełku.
Trzeba by się troszeczkę cofnąć może do połowy dziewiętnastego wieku, bardziej do roku tysiąc osiemset sześćdziesiątego ósmego. Grudzień, wjeżdża pierwszy pociąg do Ełku. Kolej na Mazurach przyniosła kompletną rewolucję we wszystkich dziedzinach życia. Rafał Żytyniec, dyrektor Muzeum Historycznego w Ełku. Dla Ełku oznacza to, że miasto, które dotychczas rozwijało się wzdłuż tak zwanej ulicy Głównej, wzdłuż jeziora, zaczyna się rozwijać w stronę dworca, który został wybudowany. Powstają piękne secesyjne kamienice na przełomie wieków, ożywia się generalnie handel. Zwróćmy uwagę, że w Prostkach, te dwadzieścia kilka kilometrów od Ełku, jest granica między Prusami Wschodnimi, tak, a zaborem rosyjskim, więc to życie graniczne zostaje przez to ożywione. Dla gminy żydowskiej oznacza to znaczny przyrost członków. My jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że te sprawy mazurskie rozpatrujemy szczególnie w kontekście historii wzajemnych oddziaływań Polaków, Niemców, historii regionu. Te trajektorie żydowskie, one są zupełnie inne, nie? One są bardziej chyba otwarte na świat, wychodzą poza ten regionalny zaułek i to jest bardzo ciekawe w przypadku ełckiej synagogi, która, tak jak mówię, zaczyna się rozwijać jeszcze bardziej po wybudowaniu tutaj kolei, bo oni też obejmują swoją jurysdykcją, że tak powiem, również Prostki. No ale jeszcze troszeczkę wcześniej, zanim się to wszystko dokonało, no to tutaj rabin Silberman założył to czasopismo Hamagid, tak, Kaznodzieja. Pierwszy hebrajskojęzyczny tygodnik w Europie, prawda? Więc trzeba wskrzesić język hebrajski, który dotychczas był językiem Tory, wynaleźć te wszystkie określenia na te nowoczesne wszystkie wynalazki typu kolej i tak dalej.
Dlaczego w Ełku to czasopismo utworzono? Z różnych przyczyn. To było blisko granicy, nie? Szło to czasopismo na całą Europę, praktycznie było wszędzie czytane, dlatego jest ono tak bardzo mocno roz-, w wielu archiwach dostępne. Miało ono taki umiarkowanie konserwatywny profil, tam się każdy mógł odnaleźć w zasadzie, nie? Z europejskich Żydów. Czasopismo tak dobrze szło, że Silberman potrzebował pomocy i tutaj sobie sprowadził do pomocy Davida Gordona. I to jest ciekawe, że on wcześniej wyemigrował do Anglii, do Liverpoolu. Przejeżdżając przez Ełk poznał Silbermana, w tej Anglii też mu za bardzo nie, nie, nie dobrze się powodziło, więc on go ściągnął tutaj do Ełku, żeby mu pomogł przy wydawaniu tego czasopisma. Więc mamy tu zupełnie inne trajektorie. Tutaj Polska, Litwa, Anglia, tak. To jest, to jest trochę taki powiew szerszego świata, <laughs> że tak powiem, niż tylko ten zaułek polsko-niemiecki. Wydawali obaj to czasopismo po śmierci Silbermana, Gordon to kontynuował, on wręcz poszerzył tą działalność. Ełk stał się takim silnym ośrodkiem tłumaczeniowym. Tłumaczono z niemieckiego na hebrajski, bardzo dużo tutaj pism różnych. Ostatnia książka, którą chyba na niemiecki przetłumaczono, to był Żabociński Idea Beitar, tak? Którą, którą tutaj znalazłem w tysiąc dziewięćset trzydziestym szóstym roku.
Na dworcu w Ełku rozmawiam z Filipem Stilem, niezależnym badaczem zajmującym się historią syjonizmu.
David Gordon był Żydem litewskim. Urodził się tuż pod Wilnem i tam się wychował, tam przeszedł jesziwę. Na początku lat pięćdziesiątych, gdy był młodym mężczyzną, Dawid zaczął pracować w Anglii, w Liverpoolu oraz w Londynie. Był z powrotem tutaj w Prusach Wschodnich, gdy spotkał Eliezera Lipmana Silbermana. I Silberman mówił mu o tym, że chce utworzyć i uruchomić nowe pismo w języku hebrajskim. Dwa lata później, w pięćdziesiątym ósmym roku, Gordon dołączył się do Silbermana w redakcji Hamagid jako wice właśnie redaktor naczelny. Gordon był człowiekiem świata, należy podkreślić. Gordon znał angielski płynnie, znał niemiecki płynnie też, francuski dobrze znał. Silberman nie, nie znał żadnych europejskich języków. Więc dzięki Gordonowi Hamagid stał się takim szerokim oknem na, na świata. Gordon e, czytał prasę po angielsku, po niemiecku, po francusku i relacjonował ważne zdarzenia z, z Europy w języku hebrajskim dla swoich czytelników. Na, na początku lat sześćdziesiątych dziewiętnastego wieku David Gordon zaczął lansować arcyważnych myślicieli sionistycznych. Chodzi o rabina Kaliszera z Torunia tu w Polsce i chodzi także o niemieckiego Żyda Mojżesza Hessa. Otóż przy redakcji Hamagid było też wydawnictwo hebrajskojęzyczne. I stąd, z Ełku, wydano arcydzieło rabina Kaliszera Derishat Sion. W tej pracy rabin Kaliszer przedstawił swój pomysł na utworzenie państwa żydowskiego w Palestynie. W tym samym czasie Mojżesz Hess w Niemczech akurat wydał swoją pracę sionistyczną Rzym i Jerozolima. Po ukazaniu się tych dwóch arcydzieł z historii sionizmu, Gordon zaczął lansować je, opisując treści, argumenty religijne w przypadku rabina Kaliszera oraz nacjonalistyczne w przypadku Hessa.
dziewiętnasty wiek, zauważmy, że to jest w całej Europie wiek nacjonalizmów nowoczesnych. Żydzi też wtedy wynajdują siebie jako naród, a każdy chce mieć państwo narodowe i tutaj też, też Żydzi się oczywiście też w ten trend wpisują. Ełk nie był wtedy duży, to było bodajże w okresie międzywojennym szesnaście tysięcy mieszkańców, wtedy troszeczkę mniej. To jest między dwieście a trzysta członków gminy żydowskiej, najmniejsza chyba społeczność religijna, tak, bo po niej większą trochę społecznością byli tutaj katolicy, a większością chrześcijańską przynajmniej to byli ewangelicy, tak. Jaka to była społeczność? Jak większość niemieckich Żydów, była to społeczność zasymilowana. Oni odrzucili ten typowy wygląd Żyda ze wschodu, czyli brodę, hałat. Wyglądali po prostu jak Niemcy. Oni wręcz też podczas pierwszej wojny światowej wspierali też cesarza i ojczyznę, także tutaj mamy do czynienia z zupełnie innym przypadkiem w przypadku polskim. Rabin ełcki, ostatni Benno Fein. Jeżeli sobie zobaczymy jego zdjęcie, no to to nie jest typowy rabin w cudzysłowie, nie ma brody, nie ma, nie ma, nie ma kapelusza, tylko po prostu jest, wygląda jak obywatel każdy niemiecki. Mamy tutaj do czynienia z tożsamościami pogranicza, tożsamościami mazurskimi. Ci Żydzi się też asymilują, nie? To, że są Żydami, oni byli z, no, gdzieś tam w społeczeństwie niemieckim zasymilowani. To Adolf Hitler uświadomił w pewnym momencie, że są inni, także że ta inność kosztuje, może ich kosztować to, co opisał Wiktor Klemperer w swoich pamiętnikach, prawda, to zaciskanie się pętli, język, ustawy norymberskie, a w końcu Auschwitz i zagładę. Ich tutaj nie zostało, nie ma, nie ma społeczności żydowskiej, jest owszem pamięć, nie, ale, ale to jest chyba najtragiczniejsza karta tej historii, że ta społeczność została jednak no, wyeliminowana fizycznie. Tak. Mamy tutaj dwa egzemplarze wyjątkowego jak na owe czasy czasopisma, czyli yy, hebrajskojęzyczny tygodnik, tak, który, który został wskrzeszony i wydawany tu w Ełku. No, widzimy Lyck tysiąc osiemset siedemdziesiąt osiem, tak. Widzimy, to są ogłoszenia i po niemiecku. Była to na pewno taka platforma komunikacyjna dla wielu Żydów w całej Europie, czy też w Europie Wschodniej. Mogli się tu wymieniać. No i co chyba najciekawsze jest to, że już w połowie dziewiętnastego wieku propagowana jest tutaj idea osadnictwa w Palestynie, tak? To jest taki, taki szczególny aspekt tego czasopisma. Zaraz, to jest ostatnia strona, tak? Czyli to trzeba czytać stąd, jeżeli się nie mylę.
A, chyba tak. O, tak.
Mam przed sobą rocznik magazynu Hamagid z tysiąc osiemset siedemdziesiątego ósmego roku, strona trzydziesta dziewiąta, czcionką bardzo współczesną, wydrukowany tytuł Cmachim Ochlej Basar, czyli mięsożerne rośliny, i autor David Gordon. Tutaj ewidentnie David Gordon nie zajmuje się przyszłością syjonizmu, nie snuje marzeń na temat przyszłego państwa Izrael, tylko napisał niedługi tekst popularno-naukowy o roślinach, które żywią się owadami. Istotna jest też sama czcionka, która jest bardzo, bardzo archaiczna. W tej chwili nie wyglądają w ten sposób współczesne hebrajskojęzyczne izraelskie gazety, za wyjątkiem tych fragmentów wyboldowanych i tytułów, które wyglądają współcześnie. Idziemy teraz jedną z głównych ulic Ełku, w odległości może pięciuset metrów od dworca kolejowego do Nocy Kryształowej w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku mieściła się wielka synagoga w Ełku, Lyck, a przy niej wydawnictwo Hamagid.
Pierwsze czasopismo hebrajskojęzyczne to Hamagid z Ełku w północnej Polsce. Hamagid powstał w tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku i um, już dwa lata później dołączył się do redakcji David Gordon. Wrócił z Anglii, by zostać e, wicenaczelnym Eliezera Silbermana, który założył e, pismo dwa lata wcześniej. To pismo jest arcyważne w historii sionizmu, w historii utworzenia nowego państwa żydowskiego w Palestynie, ponieważ, tak jak Nahum Sokołów stwierdził wiele lat później, Hamagid utworzył na papierze państwo żydowskie. Hamagid był czytany przecież w całej Europie, także w Imperium Osmańskim, w Persji i nawet w Chinach. I Gordon, gdy dołączył się do redakcji w pięćdziesiątym ósmym roku, niemal od razu zaczął lansować ideę e, sionistyczną. Chodziło mu o utworzenie nowego e, państwa żydowskiego w, w Palestynie. Na łamach Hamagid ukuto w sumie całe nowe, nowoczesne słownictwo hebrajskie, bo, bo trzeba było wymyślić nowe terminy odnośnie kolejnictwa, odnośnie przeróżnych branż nauk nowo, nowoczesnych.
Jestem w parku w centrum Ełku, stoję przed szarą kamienicą z początku dwudziestego pierwszego wieku, na dole drogeria i biuro notariusza.
To jest miejsce istotne nie tylko dla Ełku, ale również dla historii Izraela, chociaż nie ma tutaj nawet tablicy pamiątkowej. To właśnie tutaj stała wielka synagoga Ełku, a obok niej swoje biuro, swoją redakcję miało wydawnictwo Hamagid. W drugiej połowie dziewiętnastego wieku David Gordon tutaj pisał i rozwijał ideę stworzenia państwa żydowskiego w ówczesnej osmańskiej Palestynie. Oba budynki, całe to miejsce zostało spalone przez nazistów w Noc kryształową w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku, a ruiny ostatecznie rozebrano po drugiej wojnie światowej.
Należy uznać Dawida Gordona za jednego z ojców nowoczesnego Izraela i za życia on był uznany za przodującego sionistę. I w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym szóstym Dawid był ogłoszony jako jeden z trzech najważniejszych sionistów. Karpel Lippe tak właśnie stwierdził już dziesięć lat po śmierci Gordona. Jego legenda była jeszcze żywa i w recenzji Herzla Der Judenstaat Karpel Lippe napisał, że, że przed Herzlem była taka wielka trójka sionistów. <laughs> Że on sam, co prawda, Lawrence Oliphant, sionista chrześcijański oraz właśnie David Gordon. Chcę podkreślić także, że, że Lippe rzeczywiście <laughs> zasłużył na, na taką rangę. On był pierwszym mówcą na pierwszym kongresie sionistycznym Herzla akurat w Bazylei. Gordon już od, od początku lat sześćdziesiątych, gdy rabin Kalischer oraz Mojżesz Hess w Niemczech wydali swoje arcydzieła sionistyczne, Gordon zaczął komentować te prace, lansować je. Prowadził bardzo szeroko zakrojoną argumentację na rzecz powrotu Żydów do, do, do Palestyny. Więc nic dziwnego, że gdy pierwszy ruch sionistyczny, już to, to nie idea, już to nie takie starania, ale już ruch, prawda, sionistyczny, chodzi o, o, o Hofefe Sion, gdy ten ruch powstał od końca tysiąc osiemset osiemdziesiątego pierwszego roku, to David Gordon był, był jednym z najważniejszych motorów. Prawda? On o, o, opisywał i, e, i zachęcał właśnie do powrotu do, do Palestyny. Prowadził wywiady akurat z Lawrencem Olifantem. W osiemdziesiątym czwartym roku dopiero wtedy doszło do pierwszej narady międzynarodowej sionistycznej w ramach tego ruchu Hofefe Sion. I akurat to David Gordon wybrał Katowice jako miasto, w którym odbyła się ta narada międzynarodowa. Na znanym portrecie Obecnych na, na Radzie widzimy pośrodku współprzewodniczących, mianowicie Leona Pinskera i rabina Mohilewera. I obok rabina Mohilewera siedzi akurat David Gordon. Zorganizowano tą naradę w Katowicach pod pozorem urodzin Mojżesza Montefioriego. To, to był wielki patron Żydów w różnych krajach Lewantu oraz w Europie. Otóż Mojżesz Montefiore z Anglii skończył sto lat pod koniec października tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego roku, gdy okazało się, że z powodów organizacyjnych narada odbędzie się dopiero w listopadzie, to Gordon pojechał do Anglii z takim albumem, w którym było tysiąc trzysta różnych podpisów różnych Żydów związanych z, z, z ruchem Chofefe Sioni i przedstawił osobiście w Ramsgate w Anglii, przedstawił Montefioremu właśnie ten, ten album.
Jestem w parku Jana Pawła drugiego w Ełku, w miejscu, w którym znajdował się cmentarz żydowski, na którym pochowano Dawida Gordona. Cmentarz został zniszczony przez nazistów. W tej chwili miejsce to upamiętnia symboliczna macewa. Jedyna pamiątka po społeczności żydowskiej Ełku, która tak dużo wniosła również do historii Izraela.
Tu na cmentarzu żydowskim w Ełku w roku tysiąc osiemset osiemdziesiątym szóstym pochowano Dawida Gordona, najważniejszego redaktora pierwszego i największego hebrajskojęzycznego czasopisma Ha-Magid. Nahum Sokołów, to jeden z ojców współczesnego Izraela, złożył hołd Gordonowi i czasopismu Ha-Magid, pisząc, że poprzez swój zasięg Ha-Magid zjednoczył cały świat żydowski w Europie, w Imperium Osmańskim, w Persji i stworzył Klal Izrael, taki zjednoczony właśnie Izrael. Nie sposób nie doceniać jego roli w historii sionizmu i należy wprost uznać Gordona za jednym z ojców współczesnego Izraela.
Podcast Kolegium Europy Wschodniej imienia Jana Nowaka-Jeziorańskiego w ramach projektu sfinansowanego przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych Rzeczpospolitej Polskiej. Opowiadał Jarosław Kociszewski. Nagrania John Beecham i Bartosz Panek. Realizacja Free Range Productions.